Znajdujemy się w Redzie, w mieście, które wraz z Rumią Wejherowem tworzy małe Trójmiasto Kaszubskie. Na tym eleganckim osiedlu, w otoczeniu lasu, powstał w dwa tysiące dwudziestym roku ten oto wspaniały dom. Nazywam się Tomasz Owczarczyk i zapraszam do oglądania. Dom razem z piwnicą ma trzy poziomy, co daje prawie sześćset metrów kwadratowych powierzchni. Powierzchnia działki to ponad tysiąc dwieście metrów kwadratowych. W ogrodzie zastosowano automatyczny system zraszania i nawadniania. W garażu znajdują się miejsca postojowe na dwa samochody. Mamy także miejsca postojowe na posesji przy domu. Właściciele zadbali o to, żeby dom był energooszczędny. Dzięki dodatkowym, dodatkowej warstwie docieplenia oraz systemowi rekuperacji jest energooszczędny oraz przyjazny dla naszej planety. Zapraszam do środka, żeby obejrzeć ten wspaniały dom. Zaraz po prawej stronie znajduje się kuchnia, która zaopatrzona jest we wszystkie niezbędne urządzenia. Obok kuchni znajduje się jadalnia i przestronny salon o powierzchni pięćdziesięciu trzech metrów kwadratowych. Centralną częścią jest gazowy kominek. Na parterze znajduje się łazienka z kabiną prysznicową. Dwa pokoje dzienne o powierzchni dwudziestu metrów kwadratowych każdy. Sypialnia z garderobą i druga łazienka z wanną i prysznicem.
Każdy element domu jest przemyślany i funkcjonalny. Wszystko zostało zaprojektowane z myślą o wygodzie i komforcie mieszkańców. Zapraszam na prezentację, aby odkryć wszystkie walory tego wyjątkowego domu.